Szanowni Państwo, witam w kolejnym rodu komentarzu, dlatego żeby właśnie skomentować rzeczywistość, to co się dzieje, zapytać ekspertów o to, czego jesteśmy świadkami, bo dużo się dzieje w naszej rzeczywistości ostatnio. Dzisiaj moim Państwa gościem jest dr Krzysztof Iwanek z Ośrodka Badań Azji i Centrum Badań nad Bezpieczeństwem Akademii Sztuki Wojennej w Warszawie. Panie doktorze, witamy serdecznie w Rodmie Kraków.
Dzień dobry pani, dzień dobry państwu.
Ja bym chciała pana doktora zapytać o taki komentarz na temat kryzysu w Pakistanie, tak w ogóle co się dzieje, bo wiem, że też tutaj od razu polecam analizy właśnie Ośrodka Badań Azji, dlatego żeby tam być na bieżąco, ale tak dla naszych widzów, którzy chcieliby tak chwilę posłuchać o tym właśnie, co się zdarzyło w Pakistanie, jaki to kryzys i z czym mamy teraz do czynienia, bo jakby wszyscy się skupiamy na tym, co jest bliżej nas, no ciężko się tutaj temu dziwić, ale no, to też może mieć realny wpływ na politykę międzynarodową i pewnie ma, więc jakby chciałabym zapytać, jaki to kryzys i jaki ma wpływ.
Dziękuję. Zacznę od końca, znaczy powiem jednym zdaniem, co się stało i potem co wydaje się do tego doprowadziło. Czy doszło w Pakistanie do zmiany rządu ostatecznie poprzez głosowanie nad wotum nieufności, które wobec rządu, które wygrała opozycja. I w chwili, kiedy rozmawiamy, już ta zmiana się w zasadzie dokonała, w tym sensie, że już opozycja zamieniła się z koalicją rządową miejscami i teraz dotychczasowi do poniedziałku 10 kwietnia opozycjoniści, przepraszam, 11 kwietnia, bo poniedziałek, tak, w poniedziałek 11 kwietnia przywódca opozycji pakistańskiej Nawaz Sharif został premierem Pakistanu. Więc skoro tak to się odegrało, skoro mówię o głosowaniu i bezkrwawej zmianie rządu, to dlaczego używamy słowa kryzys? To więc jakby kilka zdań, jak do tego doszło. Po pierwsze, rzeczywiście od już kilku miesięcy mówiło się, że zjednoczona opozycja pakistańska planuje to głosowanie nad wotum nieufności. Po drugie, i wydaje się dużo ważniejsze, najwyraźniej dotychczasowy premier Pakistanu Imran Khan, jego partia PTI, stracili poparcie wojska, bo oni kilka lat temu, w roku 2018, z pomocą wojska przy manipulacjach nad urną do władzy w Pakistanie doszli i najwyraźniej pakistańskie wojsko, tak jak Imrana Khana i jego partię PTI 4 lata temu do władzy wepchnęło, to teraz na odwrót ten jakby dywan poparcia spod nóg wyciągnęło i ten Rząd Imrana Khana w związku z tym upadł. Po trzecie, dlaczego? Dlaczego armia to zrobiła? Otóż ja muszę sam przyznać, że ja sam nie sądziłem, że to się stanie. Ja byłem przekonany, że ten rząd nie upadnie. On do jeszcze bardzo niedawna, do momentów dni tuż przed głosowaniem nad wotum nieufności, Imran Khan miał większość w parlamencie. Natomiast już od kilku lat były takie sygnały, że wojsko uważa nie bez powodów, że Imran Khan sobie jednak nie radzi z zarządzaniem państwa. On po raz pierwszy został premierem Pakistanu, był takim beniaminkiem, zbudował wokół siebie ogromny taki kult jednostki, stał się bardzo popularny, zresztą jest byłym krykiecistą, więc jest bardzo znaną osobą w Pakistanie, ale rządzić jako tako zaczął po raz pierwszy w 2018. Do tego momentu był zawsze w głębokiej opozycji, reprezentował dość marginalną siłę polityczną on i jego partia. Więc po raz pierwszy musiał się zmierzyć z zarządzaniem całym państwem i najwyraźniej jednak nie szło mu to za dobrze. Przede wszystkim sytuacja gospodarcza w ostatnich latach bardzo się pogorszyła, bardzo wzrosły ceny, między innymi paliwa, bardzo niekorzystnie zmienił się kurs rupii w stosunku do, rupii pakistańskiej w stosunku do dolara. I już 2-3 lata temu na przykład były takie sygnały, że oficerowie byli mianowani na różne stanowiska naokoło Imrana Khana i odczytywano to w ten sposób, tylko to przynajmniej wtedy jakby ignorowałem te sygnały, że wojsko jest niezadowolone z tym, jak Imran Khan sobie radzi z całą sytuacją. Wojsko jakby nie chciało rządzić samo, ale chciało mieć spolegliwy rząd jako taką cywilną fasadę, tylko po prostu ten konkretny rząd się nie sprawdził i najpierw kontrolowano pewne ruchy Imrana Khana, aż w pewnym momencie widać żołnierze uznali, że generałowie powiedzmy uznali, że Imran Khan sobie tak bardzo nie radzi, że trzeba przekierować wsparcie na opozycję. Tak to odczytujemy, bo oczywiście wojsko zachowało się na zewnątrz zupełnie neutralnie. Wojsko niczego z tego nie powiedziało, co ja teraz mówię, rzecz jasna, tylko po prostu nagle w dniu 30 marca, czyli chyba 8 marca, jeśli dobrze pamiętam, był zgłoszony wniosek o wotum nieufności i dopiero 30 marca, czyli 3 tygodnie po tym wniosku, nagle część posłów rządzącej partii i część partii koalicyjnych opuściło Imrana Khana, zdradziło go, przeszło do ław opozycji. Potem, już nie będę za dużo może szczegółów, potem była dłuższa taka drama polityczna, bo Imran Khan próbował zatrzymać to głosowanie nad wotum nieufności, rozwiązując parlament tuż przed głosowaniem. Sąd Najwyższy tego kroku nie uznał, wrócono do głosowania, ono się odbyło w tę sobotę, tym razem może datę powiem dobrze, czyli to było w noc z 9 na 10 kwietnia. Powiedziałem datę, przyznaję dobrze, tylko dlatego szybko sobie zerknąłem na kalendarz.
I po prostu w sposób na szczęście pokojowy, bez walk na ulicach, bez wkroczenia wojsk, po wygraniu tego głosowania nad wotum nieufności, opozycja przejęła władzę.
Ja chciałam jeszcze tylko zapytać, jakie to może mieć reperkusje jakby dla polityki międzynarodowej, też u nas jakby w Europie, w sensie, czy to też może jakby oddziaływać na nas, na Europę, na nas, na Polskę, ale tak w ogóle jakby na politykę światową, żebyśmy sobie jakby uświadomili, że to, co dzieje się w jednym miejscu na świecie, no, dotyczy nie tylko tego miejsca, tylko jakiejś szerszej perspektywy, więc chciałabym na koniec, panie doktorze, tą szerszą perspektywę zapytać.
Dziękuję. Postarałbym się w miarę szybko poruszyć kilka międzynarodowych wątków, czyli dla nas, dla Europy, co znaczy, może mi się zdąży szybko USA i Chiny. Zaczynając od tego, co nas najbardziej interesuje, to myślę, że nas najbardziej interesuje, czy na przykład taka zmiana w Pakistanie zwiększa zagrożenie terroryzmem w Europie. Wydaje mi się, że nie musi zwiększać, ale też nie zmniejsza. Otóż w pakistańskiej, jak już wspomniałem wcześniej, w pakistańskiej polityce, tak zagranicznej, jak i wewnętrznej, ogromne znaczenie ma armia i armia stara się utrzymywać kontrolę nad pewnymi dla niej kluczowymi strategicznymi kierunkami. Jednym z tych kierunków jest wspieranie pakistańskich radykałów muzułmańskich, jak również między innymi też wspieranie talibów w Afganistanie. I to dzięki wsparciu Pakistanu talibowie w Afganistanie w zeszłym roku wygrali i przejęli niestety władzę w tym kraju. I to się stało za rządów Imrana Khana. I w tym sensie dla nas, dla Europy, ten jeden aspekt był bez wątpienia negatywny, dlatego że talibowie z powrotem, talibowie, z którymi między innymi polscy żołnierze walczyli, z pomocą Pakistanu tam wrócili do władzy. I teraz no, jest możliwe, że na przykład znowu różne organizacje terrorystyczne będą, w tym te międzynarodowe, w tym być może i te, które są obecne w Europie, będą z większą łatwością działać z Afganistanu. Więc w tym sensie można byłoby mieć nadzieję, że jakby upadek rządu Imrana Khana to dla nas pozytywna informacja, no ale skoro ten upadek dokonał się prawdopodobnie za cichą zgodą armii, no to nie sądzę, żeby armia, nawet jak powstał nowy rząd Pakistanu, armia pozwoliła tutaj na jakiekolwiek istotne zmiany w polityce zagranicznej. Nie sądzę, że nie wierzę, żeby armia pakistańska wycofała poparcie na przykład dla afgańskich talibów. Nie sądzę, żeby wydała członków Al-Kaidy, jakich jeszcze ich niedobitki się kryją w Pakistanie na przykład. I tym samym No, sytuacja się według mnie dla Europy nie pogorszy i nie polepszy. Nowy, obecny premier Pakistanu, Shehbaz Sharif, miał różne stosunki z terrorystycznymi organizacjami, bo niektóre te antyindyjskie fundował, inne takie wewnętrzne pakistańskie zwalczał. Ja się obawiam, że jakby dla nas, dla Europy sytuacja nie jest lepsza. Dla nas może sytuacja mogłaby być lepsza o tyle, że zdaje się, że ten nowy rząd w Pakistanie i stojąca za nim armia będą próbowali naprawić stosunki z Amerykanami. Czy im to się uda, nie sądzę. Natomiast bezpośrednio to korzyść dla Europy, myślę, nie jest żadna. Ponadto myślę, że też ta zmiana, że ona tak naprawdę myślę, że nie zmieni głównych kierunków polityki zagranicznej Pakistanu, mówiąc jednym zdaniem. Tak samo myślę, że mimo że Imran Khan w drugiej połowie swojej kadencji miał bardzo dobre stosunki z Chinami, to nie sądzę, żeby ta zmiana rządu mogła spowodować jakiś kryzys tych relacji z Chinami, bo za dużo Pakistan jest winny pieniędzy Chinom, za silne są te projekty chińskie, za głęboka jest ta współpraca również w dziedzinie bezpieczeństwa, chińskie uzbrojenie w Pakistanie i tak dalej. W związku z tym sądzę, że Pakistan pozostanie bardzo mocno państwem prochińskim, bardzo mocno również państwem, którego część ukryta establishmentu wspiera terrorystów muzułmańskich i w tym sensie to są zbyt głębokie interesy, żeby jedna zmiana rządu mogła to zmienić i w tym sensie zmiana rządu w Pakistanie nie jest ani jednoznacznie negatywna, ani nie jest jednoznacznie również wcale pozytywna dla Europy.
Dziękuję bardzo, panie doktorze, za ten komentarz, jakby za wyjaśnienie tego, co dzieje się w Pakistanie, co obserwujemy, czego jesteśmy świadkami i tego, co to może przynieść, bo jakby to jest ważne, że zmiany, które są, jakby, które zachodzą w różnych miejscach, mają również wpływ na to, co dzieje się tutaj. Bardzo dziękuję właśnie za przyjęcie zaproszenia, za kolejny raz wytłumaczenie naszym widzom tej części świata, o której się jednak mniej u nas mówi.
Dziękuję również.
Mam nadzieję, że szkoda. Ja polecam Państwu, że chcieli Państwo jakby dowiedzieć się więcej właśnie badania Ośrodka Studiów Azji.
Bardzo dziękuję za polecenie.
Dlatego tak, że faktycznie można znaleźć tam wiedzę o bardzo wielu miejscach, w których się często w Polsce nie mówi, więc polecam. Obserwowanie na Twitterze, analizy, które są na stronie, z tego co mi wiadomo, prawda, które można pobrać i korzystać. I wiedzieć więcej, i słuchać ekspertów, żeby nie poddawać się wpływom dezinformacji. Zapraszam również do Rodmu Kraków, bo my się staramy tutaj dokładać swoją cegiełkę, zapraszać ekspertów i pokazywać te źródła informacji, które są pewne. Więc dziękuję raz jeszcze bardzo za przyjęcie zaproszenia.
Dziękuję bardzo.